Spotkanie z twórczością profesora Gieragi w galerii L-Art to jest sytuacja niezwykła. Profesor skończył dziewięćdziesiąt lat i z tej okazji została przygotowana wystawa, ale przestrzeń niewielka, więc trudno mówić o jakiejś retrospektywie czy przeglądzie. Dlatego możemy tutaj oglądać prace najnowsze, tak by się mogło wydawać, z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale profesor sam mówi, że wcale takie najnowsze nie są, bo od tego czasu, gdy powstały te prace, to już stworzył kolejne. Cały czas szuka, cały czas się zastanawia, cały czas coś w nim wibruje, a potem to wibruje w obrazach. I my tutaj w tej niewielkiej przestrzeni możemy dotknąć ułamka tych wibracji i przekonać się, jak ta twórczość wygląda.
Witam Państwa na specjalnej wystawie. Jest to wystawa zorganizowana z okazji dziewięćdziesiątej rocznicy urodzin profesora Andrzeja Gieragi. Panie profesorze, wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo. W imieniu moim pracowników firmy oraz wszystkich zebranych tutaj gości. Jak już wspomniałem przed chwilą, nie jestem historykiem sztuki, w związku z tym nie będę opowiadał o tym, co pan profesor Gieraga maluje. Artysta sam przekaże Państwu to, co będzie chciał powiedzieć o swoich dziełach. Natomiast ja może zrobię taki krótki rys historyczny. Myśmy się spotkali po raz pierwszy, nie wiem czy pan pamięta, na przełomie dziewięćdziesiątego pierwszego dziewięćdziesiątego drugiego roku w Spatifie. Dla młodych ludzi Spatif to takie miejsce, gdzie dawniej wszyscy artyści, studenci chodzili po to, żeby napić się piwa i tam zjeść jakąś kanapeczkę. Tam się spotykało całe środowisko artystyczne Łodzi i myśmy się tam też spotkali i od tej pory razem współpracujemy. Drugie nasze bardzo ważne spotkanie, takie, które zaważyło na losach całej Rzeczpospolitej, to było w roku dwa tysiące piątym, kiedy pan profesor Andrzej Gieraga, wówczas wykładowca w Państwowej Wyższej Szkole Sztuk Plastycznych imienia Władysława Strzemińskiego i opiekun koła absolwentów uczelni, zaprosił mnie na wykład właśnie z tymi absolwentami, ponieważ oni się skarżyli, że nie mogą odnaleźć się na rynku. Malują, ale nie wiedzą, jak to sprzedać.
No i ja miałem przyjść i powiedzieć o tym, jak ten rynek sztuki wygląda i jak oni ewentualnie mogą się tam odnaleźć. No więc ja im przyszłem, opowiedziałem. Oni podeszli do tego jak pies do jeża, nakrzyczeli na mnie, że marszandzi to w ogóle tacy, którzy by najchętniej tylko Matejką handlowali i ewentualnie, jeżeli już, to Dudą Graczem albo jakimś innym sławnym artystą współczesnym. Natomiast oni są zupełnie odstawieni od możliwości sprzedaży. No ja to sobie wziąłem do serca i wraz ze współpracownikami wypracowaliśmy coś, co się nazwało aukcjami promocyjnymi. To były aukcje, które zrewolucjonizowały polski rynek sztuki, dlatego że pozwoliły artystom wejść na rynek ze swoimi dziełami. Myśmy po prostu wyszli z założenia, a artyści się na to zgodzili, że dzieło sztuki jest tyle warte, ile klienci gotowi są za to zapłacić. I stworzyliśmy mechanizm pozwalający im na ten rynek wchodzić i działać. I jeżeli w dwa tysiące szóstym, bo zaczęliśmy w dwa tysiące szóstym i dwa tysiące siódmym, byliśmy jedyną firmą, która próbowała to wszystko wdrożyć, to od dwa tysiące ósmego się ruszyło, znalazło się wiele innych domów aukcyjnych i galerii, a poskutkowało to tym, że w zeszłym roku większość sprzedanych na polskim rynku sztuki obrazów to były dzieła artystów młodego i średniego pokolenia sprzedawane według tego mechanizmu, który myśmy tutaj wymyślili. A dlaczego to się stało? Ano stało się to dlatego, że pan profesor Andrzej Gieraga zaprosił mnie wtedy na ten wykład. Czyli on poruszył ziemię, a ja potem tylko ją dalej popchnąłem. I cały czas tutaj razem współpracujemy. To już jest kolejna wystawa, kiedy mamy okazję prezentować dzieła jednego z naszych ulubionych artystów. Oprócz tego pojawiają się one na aukcjach i z przyjemnością obserwuję to, że ceny praktycznie rzecz biorąc z roku na rok są coraz wyższe. Więc ponieważ życzę jubilatowi, żeby tworzył jak najdłużej, a pan profesor jest w doskonałej kondycji. Właśnie przekazał mi informację, że kolejne dwadzieścia kilka obrazów dopiero co powstało. W związku z tym już państwa szykuję na to, że prawdopodobnie za następne dziesięć lat nie będzie was stać. I tym optymistycznym akcentem kończę moją być może przydługą wypowiedź. Powiem tutaj, że całą wystawę zaaranżowała, przygotowała Julia, która opiekuje się także programem aukcji promocyjnych. I teraz poproszę artystę o wypowiedź na temat tych obrazów. Dodam tylko taką no, może małą informację, że jako osoba, jako tako działająca na rynku, mam szansę skonfrontować te dzieła z twórczością na przykład Starzewskiego czy innych artystów działających w obszarze geometrii. I oczywiście patrzy się na koncept, ale też patrzy się na technikę wykonania. No i tutaj mamy do czynienia z perfekcjonistą. Tak jak powstają dzieła Profesora Andrzeja Gieragi, wypracowane do no, maksymalnej możliwości, jaką da się wydusić z tego, tak tego nie robił nikt. Starzewski niech się pod tym względem schowa. Więc y, mamy do czynienia nie tylko z czołowym przedstawicielem y, tak zwanego łódzkiego postkonstruktywizmu, ale także i artystą perfekcyjnym, który stawia bardzo wysoką poprzeczkę. Ci młodzi artyści, którzy dzięki panu profesorowi wkroczyli na rynek, mają teraz kogo naśladować.
Szanowni Państwo, zacznę krótki rys historyczny. Otóż zacząłem w siedemdziesiątym pierwszym roku po ukończeniu Akademii Sztuk Pięknych i właściwie no już w drugim roku wszedłem na rynek polski. Wówczas robiłem obrazy reliefowe. Obrazy reliefowe, gdzie światło było reżyserem tych moich działań. Te bliki, które się pojawiały na, na, element, na elementach fakturalnych, tworzyły pewną hierarchię wartości, która decydowała o tym, czy obraz jako całość jest skończony, czy jest dopięty, jak to się mówi, na ostatni guzik. E, oczywiście e, przez dziesięciolecie pierwsze były to obrazy reliefowe i w gamie achromatycznej, czyli czarno-białej, biało-białej, szaro-białej i tak dalej. Potem stopniowo następowało odchodzenie od formy reliefowej i zaczął się pojawiać kolor. Ale najważniejszą rzeczą było zawsze światło. Światło towarzyszyło od początku i towarzyszy do dnia dzisiejszego. Z tym, że <clears throat> chodziło mi o to, żeby zastąpić relief kolorem i żeby ten kolor na skutek światła zaczął świecić. I, i zaczął budować przestrzeń na płaszczyźnie obrazu. To było niezwykle istotne.
I dlatego, jak Państwo popatrzycie, to, to na pewno dostrzeżecie tą sytuację, gdzie kolor odgrywa imponującą rolę, taką rolę wiodącą. Czyli mówiąc jeszcze inaczej, światło, i a jeśli chodzi o formę geometryczną, to forma geometryczna plus kolor i linia, która również jest elementem budowania przestrzeni, prawda? To są te elementy, które y, muszą występować. <clears throat> Oczywiście to wszystko zależy od autora oczywiście, jak on sobie z tym poradzi. Y, co jeszcze chciałem powiedzieć? Otóż y, zależy mi na tym, aby, aby te obrazy, które Państwo oglądacie tu,
Musimy podejść trochę tutaj, bo tam się już goście nie mieszczą. O.
dzień dobry, które oglądacie Państwo, to żeby te obrazy zawierały pewną dozę tajemnicy.
Tak.
To żeby to nie było tak, że obraz się zobaczy i potem się o nim zapomina. Nie. Mnie chodzi o to, żeby do tego obrazu powracać po jakimś czasie i możliwie dość często, że obraz strzeże pewnie, pewnej tajemnicy, która jest pomiędzy kolorami zawarta i, i dlatego to jak gdyby od niechcenia zmusza do ponownego, wielokrotnego oglądania. Ja e, e, oczywiście powiedziałem w tej chwili to, co jest istotne, to, co powinienem powiedzieć, ale e, proszę Państwa, żeby e, e, bardziej klarownie powiedzieć, e, dzień dobry, witam serdecznie, żeby klarownie powiedzieć, e, co było moim celem. E, otóż e, co było moim celem i co jest nadal oczywiście, to jest niezwykle ważne. Dokładnie to chciałem osiągnąć moimi obrazami. Widzenie ma być aktywne. Nie tylko pasywnie pozwolić sobie widzieć, ale samemu szukać, dostrzegać, odczuwać, poznawać i przeżywać. Tak można widzieć.
Jak pan profesor powiedział, że maluje od, czterdzieści, od siedemdziesiątego pierwszego roku, to ja sobie pomyślałam, że to jest imponujące, bo pan maluje dłużej niż ja żyję. I stąd moje pytanie, jak znajdować ciągle w sobie taką ciekawość i potrzebę, żeby cały czas tworzyć?
To jest uzależnione od mojej wyobraźni. Ja ciągle się zastanawiam, kiedy idę spać, nie mogę długo usnąć, bo ciągle myślę, co dalej. Jak dalej poprowadzić swoją myśl w sensie plastycznym, prawda? To jest niezwykle ważne. No i coś tam się wykluwa, coś tam nowego powstaje. I to nie są, to są niby ostatnie obrazy, ale od tego czasu, kiedy zostały zabrane na początku grudnia, to już powstało kilkanaście nowych obrazów, i które są najnowsze w tej chwili u mnie w pracowni, prawda? I tak to wygląda. Także yy,
To jest jakieś ciągłe poszukiwanie, prawda?
tak, ca-, cały czas, tak, cały czas poszukiwanie, cały czas zastanawianie, co się zrobiło, jak to zostało odczytane, czy ja jestem, czy ja jestem z tego zadowolony, to jest najważniejsze.
Ciągła próba znalezienia.
Czy ja mogę powiedzieć, że skończyłem obraz? Bo jeśli mogę powiedzieć, że skończyłem, to znaczy, że już nie mam do niego żadnych zastrzeżeń. A jeśli taki obraz, wydaje mi się, że skończyłem, ale coś tam jeszcze mnie dręczy, że tam jeszcze można byłoby wprowadzić jakąś korektę, to ją wprowadzam. I, i wtedy mogę powiedzieć, że skończyłem. I tak to wygląda. To w tyle na razie, tak.
A proszę mi jeszcze powiedzieć o tym kolorze, bo dużo jest tego koloru. To jest też ciągłe gdzieś tam szukanie tego koloru, który będzie wibrował zgodnie z panem?
Współgranie kolorów polega na tym, że jest kolor e, wiodący, który e, zaczyna świecić poprzez działanie światła, a jednocześnie jest kolor w tym obrazie, który go wzmacnia na zasadzie dopełnienia. E, to nie jest dopełnienie bez, że na przykład czerwony, zielony, prawda? To, to, to wtedy byłaby walka.
To by było za proste.
A oczywiście tu chodzi, żeby znaleźć taką alternatywę w sensie dopełnienia, żeby nie było na zasadzie dwóch przeciwstawnych układów wrogich sobie, tylko one muszą wzajemnie tworzyć jakąś całość, która powoduje, że obraz jest przestrzenny, że wraca się jak gdyby troszeczkę do epoki renesansu, budowanie przestrzeni, linia w tym pomaga, prawda, i tak dalej. I to wszystko razem tworzy całość.